Mariusz, witam cię serdecznie. Kino otwarte na sztukę, nasz cykl tegoroczny, na razie w tej przestrzeni online. Zabij to i wyjedź z tego miasta. Mariusz Wilczyński jest naszym gościem. To nie jest już nasza pierwsza rozmowa o tym filmie, filmie, który powstawał przez czternaście lat. Chciałam cię o to zapytać, bo, bo te czternaście lat, no to, to jest jednak jakaś, y, jakaś pokaźna taka <laughs> kwota lat. Więc jak zaczynałeś, to rozumiem, że byłeś po czterdziestce, a kiedy skończyłeś, to byłeś mężczyzną przed sześćdziesiątką. Jestem ciekawa, jak ty się zmieniłeś, jak z tym filmem się zmieniałeś, jak może on się zmieniał z tobą?
No, ja przeszedłem, myślę, tym filmem drogę trzydziestoletnią w głowie tak naprawdę.
Mhm.
I to myślę, że ja jestem zupełnie innym człowiekiem niż przed, przed rozpoczęciem tego filmu, ja to wiem.
Mhm.
Znaczy wiem, że po prostu bardzo dojrzałem jako człowiek, tak intelektualnie, emocjonalnie. To w dużej mierze kwestia tej drogi, którą przeszedłem, ale w ogromnej mierze też to jest ta podróż w tym filmie, kiedy spotykałem po prostu wspaniałych, wybitnych artystów, często moich jakichś mentorów.
Mhm.
Pana Andrzeja Wajdę, panią Irenę Kwiatkowską, pana Gustawa Holoubka. Wiesz, no Rybczyńskiego, Rybę to znałem, tak, ale powiedzmy, wiesz, panią Krafftówną, panią Irenę Kwiatkowską właśnie, no, wszyscy, no, no nie chcę wymieniać tej całej listy wielkich mistrzów.
Mhm.
I to też rozmowy z nimi często, ale też kontakt z ich sztuką, to wszystko nagle, no wiesz, to jest trochę tak <clears throat> czytanie książek, to, to, to powoduje, że z takiego faceta, który miał potencjał na to, żeby, żeby, żeby mm, mówić o takich sprawach, ja dorosłem, to, ja czuję się teraz, wiesz, artystą y, spełnionym i facetem, który chce zrobić następny film, który też będzie miał podobne znaczenie. Będzie tak samo poważną wypowiedzią. Nie? I to, to jest niebywałe. Wydaje mi się, że to, to, wiesz, no też nie ma co ukrywać to, co powiedziałeś. Ja rozmawiałem z wieloma kolegami moimi, którzy są właśnie y, około sześćdziesiątki, to zazwyczaj to jest taki moment, kiedy ee, no kiedy już tak gdzieś tam lądują, już szukają sobie, no dobra, to już tam będę łowił ryby, tak, no co ambitniejsi to myślą, dobra, to może będę miał na, narzeczoną dwudziestoletnią, tak, ale generalnie takie rozpaczliwe jakieś działania, a ja czuję, że dopiero w tym momencie jestem, że właściwie wszystko się u mnie zaczyna trochę, nie?
Mhm. Ule.
Znaczy, nie mogę tak powiedzieć, bo oczywiście robię krótkie filmy, ale że tym, tym filmem rozpocząłem sobie jeszcze, oczywiście mam świadomość, bo teraz zaczynam nowy film, mam świadomość, że to będzie mój albo ostatni, albo przedostatni film, ale to mnie nie smuci, nie? No zależy, jak szybko się wyrobię, no będę, będę starał się zrobić w sześć lat, no to jeszcze ze dwa filmy zrobię. I to jest coś wspaniałego. Powiem ci, że to jest, tak porządkuje życie, tak porządkuje sens, tak porządkuje moje miejsce, Jestem zupełnie o wiele bardziej dojrzały. Jestem i to o wiele bardziej dojrzały, niż gdybym te, te, te czternaście lat przeżył bez tego filmu.
Chciałam cię zapytać o taki zarodek tego filmu, o taki pierwszy, pierwszą scenę, którą zobaczyłeś, od której się wszystko zaczęło. Pamiętasz taki embrionik tego wielkiego filmu?
Scena, od której w ogóle zacząłem ten film, pierwszymi szkicami, to była modlitwa.
Mhm.
I to było to, to była modlitwa, gdzie ja spotykam z jednej strony rodziców, którzy się dopiero poznają, i też jest Tadek Nalepa.
Mhm.
I to wszystko krąży wokół mojej głowy. I wiesz, i rodzice po prostu się poznają, to jest ten najpiękniejszy moment, zakochują się w sobie od tak i, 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 i tak naprawdę pierwszy raz w, w swoich życiach się kochają i poczynają mnie. I to ta scena chodziła mi po głowie właściwie od samego początku i to były pierwsze rysunki też. I bardzo szybko doszła druga scena, która była dla mnie bardzo ważna, bo wiedziałem, że cały film będę chciał powiedzieć dosyć traumatyczny o Łodzi. Znaczy, ale Łodzi też, nie Łodzi, miasto Łódź, tylko po prostu o moim mieście dzieciństwa.
Mhm.
Ja akurat jestem z Łodzi, gdyś ty rysowała ten film, to byłby to Pruszków i tak dalej.
Pruszków.
Więc to, to, to jest, to jest bez znaczenia.
<chuckles> Mhm.
I też myślałem oczywiście o mojej mamie i właśnie gdzieś ta rozmowa z mamą też była taka dosyć jedna z pierwszych.
Mhm.
Ale to nie wiem, czy wtedy myślałem w kategoriach filmu, tylko to jednak było tak, że mama już nie żyła sześć lat i czasami wracałem z takimi wyrzutami i sumienia, że, że no właśnie ta ostatnia rozmowa tak wyglądała, nie inaczej. Nie, nie, nie myślałem wtedy chyba, że to wsadzę do filmu jakoś, dopiero potem gdzieś się powoli do tego o, o, coraz bardziej odważałem.
Mhm.
Natomiast <clears throat> jeżeli chodzi właśnie o, o scenę, którą wymyśliłem, to wiedziałem, że to będzie modlitwa, bo chciałem w tym filmie narysować coś, czego właściwie ja nie doznałem, to znaczy nie, nie widziałem nie, miłości moich rodziców, tak. Nie, nie widziałem gestów czułości, czy w ogóle jakiegoś niczego dobrego między mamą a tatą. I odkąd pamiętam, to właściwie pierwsza scena to albo jak mnie ojciec zlał, a potem to już po prostu jak wychodził z domu, jak pamiętam, w białej koszuli. To tak bardzo teatralnie było. Miał taką walizkę, białą koszulę, zdjął ze ściany obraz taki ulubiony, taka cyganka jakaś taka, jakby Czułkowskiego, trochę coś takiego.
<chuckles>
Po prostu to zdjął i wyszedł z domu. Więc nie miałem tych wspomnień, a ja chciałem sobie, wiesz, narysować coś, czego nie miałem.
Mhm.
I narysowałem. Więc to, to była modlitwa, a potem zaraz jak wiedziałem, że ten świat będzie też tam przedstawiony taki sobie, to wymyśliłem tę scenę, właściwie nie musiałem wymyśleć, to była niesamowita scena, która w dwa tysiące siódmym roku miałem retrospektywę, jakieś trzy miesiące po, po momie miałem retrospektywę w, w R P A, w Pretorii.
Mhm.
I pamiętam, że w R P A wylądowałem na plaży nad oceanem i zasnąłem. I, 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 i pamiętam, że w pewnym momencie się obudziłem <clears throat> i, i zobaczyłem jakieś pięć metrów od siebie wielkiego żółwia, ale takiego żółwia, wiesz, kurczę, no wielkości krowy bez mała, olbrzymiego, który szedł takim powolnym krokiem jak starzec, jak, jak Jan Paweł drugi w ostatnim roku życia, nie? Po prostu to z takim wysiłkiem, i to, ta łapa to po prostu to trwało tak, wiesz, stawiał.
Mhm.
On przeszedł dziesięć metrów chyba w godzinę po prostu, nie? Po czym, po czym zaczął wykopywać dołek i złożył tam jajka. Te jajka to wyglądały takiej wielkości białych piłeczek ping-pongowych, chyba ze sto tych.
Mhm.
On to zakopał, ta, ta żółwica to zakopała i, i wiesz, i już tak naprawdę ostatkiem sił to jest, to, to wtedy zdałem sobie sprawę też z takiej mocy przyrody i kiedy już po prostu się chwiała na tych swoich czterech łapach, to po prostu ten ocean był od niej pół metra, ona nie musiała iść przez plażę, nie? Po prostu weszła w ten ocean i odpłynęła. I wtedy sobie zdałem sprawę z takich niebywałych porządków <clears throat> tego właśnie, no przede wszystkim to, no to wiedziałem, ale to usystematyzowałem, przeczytałem, że żółwice płyną zawsze na tę plażę, na której się urodziły i często to jest dziesięć tysięcy mil morskich płynie tam, gdzie się urodziła, żeby złożyć jajka, że mają to, tak mi tubylcy powiedzieli, tak to zakodowane, że one po prostu wychodzą, to jest gdzieś już, wiesz, w ich głowach, że po prostu wychodzą daleko, wiedzą, z którego momentu ta woda nie zabierze tych jajek, nie, do którego podejdzie, składają jajka i to jest optymalny moment, że jak kończą, to ta woda jest najbliżej ich, że nie muszą znowu iść tą plażą dwadzieścia metrów.
Mhm. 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 Mhm.
I wiesz, i to wszystko tam, i, i ta mądrość jakoś tak bardzo na mnie zadziałała i właściwie w oparciu o nią. I też sobie zdałem sprawę wtedy, no niestety czy stety, o z przewagi jednak natury, czasami sił natury nad, nad sztuką nawet, nie? Bo nie wyobrażam sobie filmu, żebym oglądał, bo ten cały spektakl trwał ze trzy godziny, że oglądał trzy godziny, jak żółwica idzie, wiesz, kopie dołek, składa jajka i, i odpływa, nie?
Mhm. Mhm.
Ale to tak zostało mi w głowie, że natychmiast to przetransponowałem i gdzieś ta scena, kiedy, kiedy wyrzucam cały świat do dołka i go zakopuję, to jest w wyniku tegoż takiego mocnego doznania, te, te wtedy spotkania z tą żółwicą.
Mhm. Mhm.
Więc cały film jest utkany z takich, z takich, ale to były jedne z pierwszych rzeczy. Nie? Dosyć szybko wymyśliłem, pamiętam też um, monolog, monolog Jandy na dancingu.
Mhm.
To też dosyć szybko. On miał być inny, trochę miał być dłuższy i to, ale go potem poskracałem, ale to też to. No i to były takie kluczowe sceny, chyba właśnie śmierć, śmierć mamy i, i to wszystko, co się dzieje potem po, po, po śmierci w kostnicy. Janda, Janda na dancingu i, i modlitwa. No.
Powiedziałeś o tym filmie, że to jest twoje magiczne pudełko. To też jest bardzo kinowa metafora, te, te, te magiczne pudełko, ale też miałam wrażenie właśnie oglądając je i myślę, że dlatego on też na ludzi tak działa, takich otwiera, że to jest trochę tak, jakbyś sobie Ten świat na nowo poukładał dla siebie i on jest i brzydki, i piękny, i smutny, i wzruszający, ale masz takie poczucie spokoju, że, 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 że ocaliłeś jakąś pamięć, kawałek świata i myślę właśnie, że to jest może w animacji takie, takie szczególne, że można, jak ta, ta, ta anegdota, że nawet dla Lusi, twojego pieska, którego poznałam, bo rozmawialiśmy przecież o tym filmie na przestrzeni lat kilka razy, że ta Lusia też jest jako serduszko z imieniem Lusia gdzieś na murze.
Tak.
I to jest w ogóle metafizyka.
No tak. To jest metafizyka, wiesz, no to jest to, że właśnie jak Lusinka, moja Sonia ukochana, która przez ponad dziesięć lat mi towarzyszyła, jak rysowałem ten film, właściwie ona zawsze siedziała mi tak na ramieniu, nie? I takim głaskałem.
Mhm.
Odeszła na dosłownie miesiąc przed premierą w Berlinie. Miałem, w ogóle myślałem, że ją wezmę do Berlina, taki był plan, że będzie Luśka w Berlinie. Czuła się świetnie i nagle było dwa dni i, i koniec.
Mhm.
No, z ludźmi też niestety tak jest, ale, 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 mm, no tak, i wtedy otworzyłem puszkę i po prostu i, i, napisałem na murze Lusia i serduszko narysowałem i już na, na wieki została, jeżeli film przetrwa wieki na różnych nośnikach, to już tam Lusia jest.
Mhm.
No tak, to jest to, ale tak samo jest też to, jak mogłem, wiesz, no właśnie narysować modlitwę i, i narysować sobie to, czego w życiu nie miałem. Mogłem narysować na nowo mamę i ojca i mogłem narysować, jak się kochają i poczynają mnie. I, i to jest też ta właśnie magia, z jednej strony właśnie to, że tak jak mówisz, że wszystko można uporządkować, poukładać i jakoś zostawić, już zostaje na zawsze, nie? No bo no zostaje, że ktoś będzie chciał ten film za sto lat obejrzeć, czy za pięćdziesiąt, to będzie mógł obejrzeć.
Mhm.
Zostają ci wspaniali, te wspaniałe głosy tych wspaniałych aktorów, które, które są z nami. Oczywiście one są w historii polskiego kina, ale to są w jednym miejscu. No a z drugiej strony to magiczne pudełko, że, mo, że można narysować coś, co albo się nie wydarzyło, albo co zniknęło, nie? I co, no to możesz to otworzyć w jakiś taki sposób nienaturalistyczny, ale być może właśnie dzięki temu bardziej naturalny.
Mhm. Mhm.
Jakoś coś takiego.
Za każdym razem mówisz mi coś nowego, to jest ekstra w tobie, <laughs> że rozmawialiśmy tyle, tyle razy i teraz na przykład o żółwicy usłyszałam po raz pierwszy, bardzo Ci dziękuję za tę opowieść o żółwicy.
Dziękuję.
Podobno jak patrzymy w przyrodę, to mamy takie naturalne mindfulness, że jesteśmy tu i teraz, tak jak słuchamy ptaków albo oglądamy wiewiórki, wiem, że lubisz. To, to, to jest właśnie...
Mieszkam w lesie, tak.
<laughs> Tak.
Mieszkam w lesie i tutaj, wiesz, miałem wyciąć taki orzech, który już właściwie Rośnie koło domu i nie powinien rosnąć, no ale tak pomyślałem, że jesienią tam zawsze, wiesz, po cztery wiewiórki zasuwają, no to jak mogę to zrobić, nie?
Tak, uwielbiam, to też, też mieszkam w lesie. Bardzo Ci dziękuję, Mariusz, za tą rozmowę.
Dziękuję Ci, Magda, bardzo i dziękuję Państwu, że chcieliście z nami być.
<laughs>